Cześć, witajcie w ten wyjątkowy, bo świąteczny poranek. Dlatego dzisiaj mam dłuższą opowieść dla nas. Możemy mieć więcej czasu dla siebie, prawda? Na pomyślenie, na wysłuchanie fajnej historii. Dziś w pomarańczowej teczce książka, która długo czekała właśnie z tą historią na taki poranek, gdzie mamy więcej czasu. To jest książka Siła innych doktora Henry'ego Clouda. Jeśli nie znasz jeszcze tego autora, to absolutnie ciepło polecam. Henry Cloud jest psychologiem z dużym doświadczeniem w pracy z ludźmi, z firmami i jego książki są pełne bardzo głębokich przemyśleń, bardzo mądrych lekcji życiowych. I też współpracuje z Johnem Maxwellem, co chyba dużo od razu wyjaśnia. W Polsce jego książki wydaje też oficyna Logos, która najczęściej wydaje książki Maxwella. I to nie jest przypadek. Z książki Siła innych. Wiecie, ostatnio spływają do mnie takie książki właśnie o tym mówiące. Nie wiem, czy to tak ze względu na mnie, czy to ze względu na to, że dzieją się takie rzeczy wokół nas, że coraz bardziej powinniśmy myśleć chyba o łączeniu sił, bo wtedy możemy osiągnąć absolutnie niesamowite rzeczy. Czyli te książki mnie prowadzą od myślenia, że to ja mam być alfą i omegą i świetny i zawsze i zachwycający, do tego, że mam pracować z ludźmi, pomagać im być wspaniałymi, a wtedy wszyscy razem osiągniemy coś o wiele, wiele większego. Więc książka Siła innych tu absolutnie wpisuje się w ten trend. I z tej książki chciałem wam przeczytać historię pod tytułem Utrata serca. O pewnym lekarzu. Posłuchajcie. Liam był renomowanym kardiochirurgiem, szefem słynnego centrum medycznego. Spotykał się z wyrazami uznania zarówno ze strony świata medycyny, jako czołowy innowator, jak i ze strony środowisk biznesowych za umiejętność czynienia z systemu opieki zdrowotnej dochodowego interesu. Zadzwonił do mnie, kiedy znajdował się w szczytowym punkcie swojej kariery. Muszę z tobą porozmawiać, powiedział. Mam problem. W ustalonym dniu przyleciał do mnie do Los Angeles. Co cię tu sprowadza? Zapytałem. Popełniłem kilka poważnych błędów, odparł. Błędów, które mogą wszystko zrujnować. Dlatego muszę je naprawić.
Po czym opowiedział mi swoją historię. Jego zachowanie było typowe dla narożnika trzeciego, o którym pisze tu Henry Cloud, i obejmowało pozamałżeńskie zdrady, jakich dopuścił się w ciągu kilkunastu lat z pielęgniarkami, z kobietami, z kobiecym personelem szpitala i z innymi kobietami. Niedawno informacja o wszystkim doszła do jego żony oraz zarządu dwóch ośrodków medycznych, którymi kierował. Nie trzeba dodawać, że doprowadziło to do efektu domina, a raczej czegoś na kształt tsunami. Żona wyprowadziła się z domu. Zagrożone były jego relacje ze szpitalami oraz inwestorami. Partnerzy biznesowi zostali zmuszeni do zajęcia się bardzo trudnymi problemami kadrowymi, ujmując rzecz bardzo łagodnie. Czwórka jego dzieci czuła się zraniona i rozczarowana. Niszczycielskie efekty jego zdrad nasilały się, obejmując zarówno osobistą, jak i zawodową sferę życia. Nic zatem dziwnego, że Liam był całkowicie zdruzgotany. Jeszcze zanim przyłapano go na zdradzie, przeżywał prawdziwe męczarnie, prowadząc podwójne życie. Z jednej strony jako lider w swojej branży i wspólnocie, z drugiej zaś jako oszust i kłamca. Ujął to w następujący sposób. Cieszę się, że wszystko wyszło na jaw, nawet jeśli jest to tak bolesne, ponieważ dobijało mnie to. Właściwie to jego dorosła córka wraz z mężem przyłapali go na kłamstwie, co wzbudziło ich ciekawość, więc postanowili śledzić jego samochód i zastali go w niedwuznacznej sytuacji damsko-męskiej. Co sprowadza nas do sedna całej tej historii. Przyjechałem tutaj, żeby się z tobą spotkać, powiedział, i poprosić o udzielenie mi kilku wskazówek odnośnie do mojego planu. Chciałbym wszystko odmienić, ocalić swoje małżeństwo i naprawdę się zmienić. Dlatego poczyniłem kilka poważnych zobowiązań i podjąłem kilka decyzji, które według mnie okażą się pomocne. Chciałbym, żebyś szczerze powiedział mi, co myślisz o moim planie. Przepełniała go nadzieja. Przyznał, że jego żona zgodziła się mu pomóc w zapanowaniu nad sytuacją, pod warunkiem, że Liam poważnie potraktuje zmianę postępowania. W przeciwnym wypadku żona odejdzie. Jak na razie nie jest tak źle, pomyślałem. Zapytałem zatem, do jaki jest plan. Cóż, zobowiązałem się wobec Susan, że będę lepszym mężem i postaram się bardziej wczuwać w jej potrzeby, zaczął. Teraz dopiero dostrzegłem, jak bardzo jestem wycofany, kiedy nie pracuję. Moje życie zawodowe jest bardzo stresujące. Niekiedy po prostu ignoruję potrzeby emocjonalne żony, ale teraz mam zamiar z tym skończyć. Liam opisał ogromny stres, jaki towarzyszył mu w trakcie przeprowadzania operacji wysokiego ryzyka. Tak łatwo jest przecież zabić tych operowanych ludzi, wypalił. Poziom stresu, w jakim żyję, doprowadza mnie do szaleństwa, ale taka jest po prostu natura tej pracy. Muszę być ostrożny i nie popełnić pomyłki. Muszę mieć rację. Bez przerwy.
Przyznał też, że kiedy wracał do domu po pracy, miał ochotę jedynie na kilka szklaneczek martini i odrobinę lenistwa. Jednak teraz zdecydował się zmienić kilka spraw. Postanowiłem być odtąd lepszym towarzyszem Susan. Co wieczór będziemy chodzić na spacery i siadać razem do kolacji. Mam zamiar koncentrować się na słuchaniu tego, co żona do mnie mówi, wyjaśnił. Poza tym zgodziłem się zwrócić o pomoc do poradni małżeńskiej, żeby nauczyć się być takim, jakim chce mnie widzieć żona i pracować nad naszym związkiem, bardziej się starać. Następnie opisał kolejne punkty swojego ambitnego planu, które obejmowały codzienną lekturę czasopism religijnych, zdrowsze jedzenie, więcej sportu oraz zmianę wielu innych aspektów stylu życia. Ale przede wszystkim, dodał, zależy mi na tym, aby być lepszym mężem. Chcę mieć pewność, że zapewniam jej wszystko, czego potrzebuje, a co do tej pory ignorowałem, podkreślił. Przygotowałem listę rzeczy, które zobowiązałem się dla niej zrobić i teraz ściśle się tego trzymam. Kiedy go słuchałem, myśląc o tym, że wszystko, o czym mówił, rzeczywiście stanowiło element dobrego życia, <clears throat> poczucie bliskości z małżonką, duchowa dyscyplina, zdrowy tryb życia, poradnictwo małżeńskie, wysiłek włożony w zobowiązania wobec żony, no i cała reszta, zaczęło mnie ogarniać coraz większe przygnębienie. Wcale nie dlatego, że wszystkie te zmiany nie były konieczne, na pewno były. Ogarniało mnie przygnębienie z jednego prostego powodu. Ten plan był skazany na niepowodzenie. To było pewne, jak w banku. Oczywiście współczułem mu, kiedy przedstawiał mi swój plan, ale współczułem również jego żonie, ponieważ oczami wyobraźni widziałem już katastrofę, ku której nieuchronnie zmierzali. A zatem, co o tym sądzisz? Zapytał. Chcesz usłyszeć prawdę? Odpowiedziałem pytaniem na pytanie. Oczywiście. Moim zdaniem zmierzasz wprost do kolejnego zawału serca, mówiąc twoim językiem. Zaskoczony zapytał, co masz na myśli? Myślę, że podobną rozmowę prowadziłeś już wielokrotnie z setkami swoich pacjentów na kardiochirurgii. Przeszli już jeden zawał serca, ale nie zmienili zupełnie stylu życia, który przyczynił się do ich choroby. A ty dobrze wiesz, że znowu ich to spotka. Już widzisz, że zbliża się katastrofa. No ale przecież zamierzam wprowadzić wiele zmian, mnóstwo, wiem. I właśnie to mnie przeraża. Wszystkie zmiany, jakie zamierzasz wprowadzić, przyczynią się tylko do pogorszenia stanu zdrowia, nie do jego poprawy. W ten sposób jedynie pogłębiasz problem, zamiast mu przeciwdziałać. Jak to?
Każda strategia, jaką chcesz zastosować, wymaga od ciebie większego wkładu, więcej dawania, więcej dyscypliny, większego podporządkowania się temu, co słuszne, więcej wysiłku, więcej pracy i poświęcenia. Wszystko zależy wyłącznie od ciebie i dlatego to nie będzie działać. Ale dlaczego? Przecież to wszystko muszę zrobić, aby móc coś zmienić, stwierdził. Udało mi się wreszcie otrząsnąć z przygnębienia i wyjaśniłem mu, że chociaż jego lista obejmowała problemy małżeńskie, nie uda się dzięki niej usunąć przyczyn jego seksualnych zachowań. Znowu do tego wrócisz, ostrzegałem go, jeśli tak właśnie wygląda twój plan. Zapewniam cię. Ale dlaczego? Naprawdę jestem gotów nigdy już tego nie powtórzyć. Wierzyłem mu. Jednak w przypadku takiego podejścia pojawia się jeden podstawowy problem. Cały plan zależał od jego zaangażowania i wkładu. Powiedziałem mu tylko tyle. Krótko mówiąc, to od twojej siły zależy, czy plan się powiedzie. Wszystko opiera się na twoich zdolnościach, twoim wkładzie. I to właśnie stanowi problem. Oparłeś swoje działania na twoich potrzebach, twoich słabościach i twojej podatności na zranienia. A przecież wciąż masz te potrzeby, słabości i podatność na zranienia. One nie zniknęły od tak. Zaś twoja strategia nie ma nic wspólnego z próbą zaspokojenia tych potrzeb, wzmocnienia tego, co słabe i znalezienia tych miejsc w twojej duszy, które są najbardziej podatne na zranienia. Doszedłem do wniosku, że nic w jego planie nie wskazywało na sposób, w jaki uzyska zaspokojenie swoich potrzeb lub przynajmniej będzie w stanie je poznać. Cały jego plan opierał się na tym, by dać wyraz własnej sile, ale nie chodziło w nim o budowanie siły. To tak jakby w samochodzie skończyło się paliwo, a my znaleźlibyśmy rozwiązanie w postaci zatankowania osobistego paliwa i lepszej jazdy. Problemy Liama wynikały nie z jego mocnych stron, lecz z jego słabości, jego podatności na zranienia oraz jego niezaspokojonych potrzeb. Podejrzewałem, że gdyby spojrzał wstecz na swój życiorys, napotkalibyśmy długą listę honorowych odznaczeń, wyróżnień oraz medali za zasługi i z pewnością na wszystkie z nich zasłużył. Ale wątpię, czy znalazłbym wiele przykładów wskazujących na podatność Liama na zranienie oraz sytuacji, kiedy zwracał się do innych z prośbą o pomoc, zachętę czy wsparcie. Jedyną zachętą, z jaką się prawdopodobnie spotkałeś, zasugerowałem, było przyznanie ci nagrody czy trofeum, kiedy udało ci się odnieść sukces.
Liam przytaknął, a ja zwróciłem mu uwagę na fakt, że prawdziwa zachęta powinna pojawiać się wtedy, kiedy czujesz się zniechęcony, słaby, przygnębiony i potrzebujesz pomocy kogoś innego. Ponieważ Liam nie mógł na to liczyć, zaczął szukać pocieszenia i bliskości w niewłaściwych miejscach, w ramionach wielu różnych kobiet. To było miejsce, gdzie mogłeś naprawdę być sobą, zauważyłem. I miałeś drugą osobę wyłącznie dla siebie. Ona nie stawiała ci żadnych wymagań, chciała ci tylko wszystko wynagrodzić, co stanowiło całkowite przeciwieństwo twojego 14-godzinnego dnia pracy, kiedy byłeś do dyspozycji wszystkich wokół, stwierdziłem. Tylko na mnie patrzył. W milczeniu. Spoglądał gdzieś w dal. Bez słowa. Przez chwilę czułem się trochę dziwnie, ponieważ wyglądał na mocno zdumionego. A zatem zapytałem, czy przypominasz sobie, czy kiedykolwiek potrzebowałeś kogoś lub byłeś od kogoś uzależniony? I właśnie wtedy nasza rozmowa stała się naprawdę interesująca. Przez chwilę wpatrywał się w przestrzeń, a następnie przyznał, że pewien element naszej rozmowy przywołał mnóstwo różnych wspomnień. Właśnie przypomniałem sobie coś, co mogłoby wiązać się z tym, o czym wspomniałeś, stwierdził. Co takiego? To może zabrzmieć dziwnie, ale może właśnie do tego zmierzasz. Kiedy miałem jakieś 16 lat, problem alkoholowy mojego ojca bardzo się zaostrzył i ojciec został skierowany na leczenie odwykowe. Jego alkoholizm zawsze był obecny w naszym życiu, ale nigdy nie rozmawialiśmy szczerze na ten temat. Po prostu chodziliśmy wokół niego na palcach, aż wreszcie okazało się, że ojciec musi się leczyć. Wydawało się, jakby spotkało nas coś ważnego i złowieszczego. Gdy ojciec przebywał na leczeniu, moja matka przeszła załamanie nerwowe i trafiła do szpitala. Powiedziano nam, że będzie musiała zostać tam dłuższy czas. Miałem dwie młodsze siostry i dwóch młodszych braci. Pamiętam, jak pierwszej nocy, kiedy zabrakło obojga rodziców, wyszedłem na podwórze i popatrzyłem w niebo, zastanawiając się, jak od tej chwili sobie poradzę. Pamiętam wszystko tak wyraźnie, jakby to wydarzyło się wczoraj. Zacząłem niemal głośno myśleć. Może nawet wypowiedziałem to na głos. Nie ma już nikogo, na kim mógłbym polegać. Teraz wszystko będzie zależeć ode mnie, stwierdził z powagą. Liam uświadomił sobie, że właśnie w taki sposób od tej pory toczyło się jego życie. Wziął odpowiedzialność za swoje rodzeństwo oraz za wszystkich innych, pracując do upadłego w czasie studiów, ucząc się przez 8 długich lat, by zostać kardiochirurgiem, bez słowa skargi. To wszystko był jego własny wkład.
Zasugerowałem wtedy, że jego opowieść bardzo przypomina sytuację, kiedy ludzkie serce przestaje nagle bić, ponieważ wiedziałem, że taki obraz do niego przemówi. Dobrze, wypróbujmy takie porównanie. Czy ludzkie serce ma 4 naczynia krwionośne? 2 doprowadzające krew i 2, które ją z niego wypompowują. No tak, można tak powiedzieć. Mów dalej. A zatem wyobraź sobie, że masz 2 zablokowane naczynia. Zawsze pompujesz krew na zewnątrz, oddajesz ją, ale nic nigdy do ciebie nie wraca. Zacząłem opisując jednemu z czołowych współczesnych kardiochirurgów, jak działa jego metaforyczne serce. Całe twoje życie jest nastawione na osiągnięcie wyniku, na dawanie, ale nigdy nie chodzi w nim o przyjmowanie, o zaspokajanie własnych potrzeb. Jednak wreszcie przyjdzie czas, kiedy coś będziesz musiał dostać. Zaczniesz poszukiwać sposobów na zaspokojenie tych potrzeb, na otrzymanie czegoś w zamian. Aby uzyskać pocieszenie, czyjąś uwagę, znalazłeś całkiem dobry sposób. Taki, jaki wielu ludzi sukcesu od wieków uznaje za najlepszy. Seks. Co więcej, to działa, przynajmniej przez jakiś czas. Problem polega na tym, że nigdy w pełni nie udaje się zaspokoić niezaspokojonych emocjonalnych potrzeb. Zaspokaja się jedynie potrzeby seksualne. Wciąż potrzebujesz więcej, podobnie jak w przypadku uzależnienia. Kolejny problem polega na tym, że ma to realne konsekwencje dla twojego życia, twojego małżeństwa, twojej kariery, wszystkiego, co ma dla ciebie znaczenie. Liam wpadł w tarapaty, ponieważ zignorował własną potrzebę otrzymania pomocy z zewnątrz, od innych. Zaś teraz, aby temu zaradzić, stworzył plan ratowania swojego małżeństwa i zdrowia, po raz kolejny zbudowany i oparty wyłącznie na jego osobistych mocnych stronach. Musisz znaleźć odpowiedź, która sama w sobie stanowi problem. Wszystko zależy od ciebie. Wróciłeś do tej nocy, kiedy byłeś nastolatkiem. Zatem jak wyglądałby twój plan? Zapytał. Zaproponowałem, żeby spróbował poszukać pomocy poza samym sobą. Podobnie jak ludzie, którzy sami nie potrafią wyleczyć własnego serca i dlatego zwracają się do eksperta. Nie leczą się sami. Popatrz na to w ten sposób. Dzięki czemu stałeś się świetnym chirurgiem? Wyłącznie dzięki sobie? Otóż nie. Zwróciłeś się o pomoc do innych. Oni przekazali ci swoją wiedzę, swoje fachowe doświadczenie. Przystosowali ją do twoich potrzeb. Nauczyli cię. Poprawiali cię, kiedy popełniałeś błędy. Gdy poczułeś, że nie dasz rady przetrwać ani dnia dłużej na stażu, będąc zmuszonym do przeprowadzenia jednej operacji po drugiej, oni pojawili się u twojego boku i dodali ci otuchy.
Kiedy straciłeś na stole operacyjnym swojego pierwszego pacjenta, pomogli ci przez to przebrnąć. Kiedy musiałeś nauczyć się najnowszej techniki lub poznać jakieś urządzenie czy metodę leczenia, ktoś się zjawił i przyszedł ci z pomocą. Prawda jest taka, że jesteś tu, gdzie jesteś, odnosisz sukcesy na tej arenie, ponieważ to właśnie siła innych ludzi pomogła ci się tutaj dostać. Jednak w tych sferach było ci dużo łatwiej przyznać się do słabości. Nikt przecież nie oczekuje, że stażysta po roku praktyki będzie wiedział, w jaki sposób przeprowadzić operację transplantacji serca. Było ci wtedy łatwiej poprosić o pomoc. I jestem przekonany, że twoi pacjenci są wdzięczni, że nie jesteś chirurgiem zawdzięczającym wszystko wyłącznie samemu sobie. Uczyłeś się od najlepszych. Teraz zaś musisz wpaść na pomysł, jak postępować podobnie przez resztę życia, zamiast być człowiekiem zawdzięczającym wszystko samemu sobie. Inny plan. Po roku znów rozmawiałem z tym lekarzem. Kiedy po raz pierwszy mnie odwiedził, stworzyłem dla niego plan znacznie różniący się od jego własnego, oparty na budowaniu relacji z czwartego narożnika. Realizował go z dużym zaangażowaniem i dzięki temu mógł uzdrowić swoją karierę i swoje małżeństwo. Przyłączył się do grupy anonimowych seksoholików SAA i do grupy wsparcia dla ambitnych pracowników. Zatrudnił trenera rozwoju osobistego i doradcę, a raz w tygodniu chodził z żoną na terapię małżeńską. W swojej grupie SAA miał także mentora, do którego mógł w każdej chwili zadzwonić i z którym spotykał się raz w tygodniu na lunch. To sporo, szczególnie dla chirurga mierzącego się na co dzień z wielką odpowiedzialnością. Powiedział mi jednak, muszę przyznać, że moje życie zupełnie się zmieniło. Kiedy rok temu powiedziałeś mi, że mój plan się nie sprawdzi, nie miałem pojęcia, o czym mówisz. Zaufałem ci jednak, bo przez lata widziałeś wielu podobnych do mnie ludzi. To była chwila, która doprowadziła do momentu oświecenia. Swoje uzdrowienie miałem znaleźć w zmianie sposobu myślenia, co wymagało ode mnie stawienia czoła słabościom i problemom oraz zwrócenia się o pomoc do innych. Liam wspomniał o tym, jak z pomocą ekspertów zdał sobie sprawę, że polegał na wzorcach samoleczenia, które zaczęły utrudniać mu pracę, niszczyć małżeństwo i życie rodzinne. Ostatecznie musiał poddać się w obliczu faktu, że ma pewne potrzeby i że potrzebuje też pomocy innych. Liam otwierał się na innych, dzieląc się swoimi obawami i lękami, a równocześnie zdał sobie sprawę z kolejnej rzeczy. Wielu ludzi sukcesu ma podobne problemy.
Uczyłem się też od nich, kiedy słuchałem, co mówią, gdy zwierzali się ze swoich trudności, odkrywałem swoje własne i docierało do mnie, co powinienem zrobić. Słuchanie ich historii naprawdę mi pomogło. Kolejny istotny aspekt jego uzdrowienia stanowiła odpowiedzialność. Wiedza o tym, że inni będą sprawdzać, jak ci idzie, to istotny element planu. Skoro twoje zmagania nie są już tajemnicą, przestają być problemem, z którym musisz mierzyć się sam. Łatwiej ci teraz będzie znaleźć rozwiązania i wsparcie u innych. Liam podsumował to tak. Wielkim problemem ludzi takich jak ja jest to, że wydaje się nam, iż jesteśmy gladiatorami, że możemy wyrąbać sobie drogę do czegokolwiek i po prostu nigdy się nie poddamy. Ale jeśli chodzi o nasze potrzeby, naszą podatność na zranienia, nasze słabości, mentalność gladiatora nie wystarcza. Nie damy sobie rady sami. Bingo! Zakończył dr Henry Cloud, mądry psycholog, który dzieli się życiowymi mądrościami we wspaniałych książkach. Poszukajcie ich. Siła innych to była pierwsza opublikowana w Polsce. I tak jak zwykle coś mi kazało sięgnąć do tej historii, właśnie w okolicach świąt. Może powinniśmy tutaj wrócić, my gladiatorzy, do tego okresu przed świętami, kiedy ktoś musiał wziąć odpowiedzialność, prawda, za to, żeby te święta się odbyły, żeby wyglądały tak, jak mają wyglądać. No i jak to było z nami, prawda? Czy znów było tak, że większość wzięliśmy na swoje barki i wyrąbywaliśmy sobie drogę do tego, o co nam chodzi? Czy jednak umieliśmy zwrócić się do innych z prośbą o wsparcie i przyznać, że sami nie damy rady? Ja niedawno miałem kolejne genialne doświadczenie w tym, ile da się osiągnąć, jeśli połączy się siły. I często łączy się siły z ludźmi, którzy wcale nie uważają się za gladiatorów, a jednak poprzez to, że jesteśmy razem, że się wspieramy, że sobie podpowiadamy, że rzucamy sobie wyzwania, nagle okazuje się, że każdy z nas umie dołożyć ten swój kawałek, nawet większy niż przypuszczał, i razem jesteśmy w stanie stworzyć coś wielkiego i niezapomnianego. To naprawdę tak działa. Tylko że my, gladiatorzy mentalni, musimy przerobić te lekcje. Dzisiaj tak z okazji świąt. Może nie była to taka typowo świąteczna historia, ale pewnie komuś była potrzebna.
Może wiesz, komu by się przydała, to jak zwykle bardzo proszę, wyślij dalej. A ja z życzeniami jeszcze świątecznego dnia i tego tygodnia, który nas czeka, też taki chyba nie do końca normalny ten tydzień, chociaż może być wypełniony fantastycznymi spotkaniami. Niech nam będzie dobrze w tym tygodniu, ostatnim tygodniu mijającego roku. No dobrze, do usłyszenia w piątek. Wszystkiego dobrego, jeszcze wesołych świąt. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.